Rozwój gospodarczy powiatu kraśnickiego to ważny, o ile nie najważniejszy element polityki prowadzonej przez obecny zarząd powiatu. W związku z tym są podejmowane działania, które po pierwsze dążą do aktywizacji rodzimych przedsiębiorców, a po drugie poszerzają ich wiedzę na temat zdobywania unijnych funduszy. Jednym z takich eventów było forum gospodarcze, w którym wzięli udział lubelscy przedsiębiorcy i samorządowcy, przedstawiciele świata nauki i ekonomiści.
Bardzo mi miło, że to forum regionalne odbywa się tutaj w Kraśniku, że wyszło ono z inicjatywy Kraśnickiej Izby Gospodarczej, że, że sami przedsiębiorcy czują, że potrzeba jest takich spotkań, a to stanowi też część takiego naszego też otwierania się na województwo, na kraj. Jako powiat kraśnicki chcemy tutaj być aktywni w kreowaniu polityki gospodarczej regionu, rozwoju przedsiębiorczości.
Głównym tematem debaty były szanse na rozwój lokalnej przedsiębiorczości w nowej perspektywie finansowej Unii Europejskiej na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Wykład wprowadzający przedstawił znany polski ekonomista Marek Zuber, omawiając makroekonomiczne uwarunkowania aktualnego stanu gospodarki światowej w kontekście kryzysu gospodarczego.
Pewne decyzje zostały podjęte, które myślę dają nam fundament stabilności na nieco dłuższy okres czasu i także takie wskaźniki, które my to nazywamy miękkie wskaźniki optymizmu, koniunktury, które pokazują bardziej przyszłość, one także się poprawiają. I to jest ten powód do postawienia tezy, że najgorsze za nami.
Podczas panelu dyskusyjnego marszałek województwa lubelskiego Krzysztof Hetman mówił o ogromnym, pozytywnym wpływie środków zewnętrznych na gospodarkę lubelską, a nowe finansowanie to kolejne dwa miliardy euro dla naszego województwa na realizację regionalnego programu operacyjnego w latach dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. To ponad czterysta milionów euro więcej niż w mijającej perspektywie budżetowej. Jak zostaną wykorzystane te pieniądze?
Punkt ciężkości tych pieniędzy przesuwamy na rozwój gospodarczy, na wsparcie dla przedsiębiorczości, jeśli chodzi szczególnie o regionalny program operacyjny, co nie oznacza, że pieniądze będą płynęły tylko i wyłącznie wartkim strumieniem do naszych przedsiębiorców z terenu województwa lubelskiego, ale będziemy wprowadzać mechanizmy, instrumenty wspierające rozwój przedsiębiorczości przez jednostki samorządu terytorialnego i także w tym miejscu ten punkt ciężkości jest właśnie przesunięty na rozwój gospodarczy.
Podczas dyskusji i prezentacji rozmawiano także o związkach łączących naukowców i przedsiębiorców oraz unijnych pieniądzach, które na taką współpracę będą do pozyskania w nowym okresie programowania. Profesor Mirosław Wendeker z Politechniki Lubelskiej mówił o coraz większym przenikaniu się nauki i gospodarki, podkreślając, że w odniesieniu do tego obszaru aktywności wciąż pokutują różne mity. Jednym z nich jest przekonanie, że to naukowcy pracujący na uczelniach i prowadzący badania są głównymi autorami innowacji w gospodarce. Tymczasem dziewięćdziesiąt procent innowacyjnych rozwiązań powstaje w biznesie, a nie na uczelniach. O coraz popularniejszych wśród lubelskich przedsiębiorców klastrach jako narzędziach rozwoju gospodarczego mówił Tomasz Małecki, prezes zarządu Lubelskiego Parku Naukowo-Technicznego. Z kolei dyrektor Departamentu Gospodarki i Innowacji Urzędu Marszałkowskiego Piotr Janczarek przedstawił szanse rozwoju gospodarki lubelskiej w kontekście nowej perspektywy finansowej Unii Europejskiej na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego.
Postaram się Państwu pokazać różnego rodzaju programy, różnego rodzaju szuflady, w których będą znajdowały się fundusze unijne, fundusze zewnętrzne na rozwój działalności gospodarczej, ale także na rozwój tej szeroko wspomnianej współpracy pomiędzy różnego rodzaju środowiskami. Wierzę w to, że większość z Państwa podejmie się tej współpracy, sięgnie po te środki. Wierzę w to również, że większość z Państwa włączy się w te trendy rozwoju województwa lubelskiego, w te inteligentne specjalizacje.
Wiedza na temat tych perspektyw finansowych może być dla wielu przedsiębiorców początkiem sukcesu.
Najważniejsza korzyść dla przedsiębiorcy z udziału takiego forum to jest zdobycie nowej informacji, aktualnej informacji, zarówno o planach rozwoju samorządu powiatu kraśnickiego, samorządu województwa lubelskiego, jak również możliwości, jakich przedsiębiorcy będą mogli uczestniczyć po dwa tysiące czternastym roku. Myślę tutaj o dotacjach unijnych z programów operacyjnych regionalnych i krajowych. Forum to także możliwość wymiany informacji i nawiązywania kontaktów. Kontaktów z innymi przedsiębiorcami z powiatu, z województwa lubelskiego. Taka możliwość była, ponieważ Reprezentowane były różne branże, różni przedsiębiorcy. Perspektywa dwa tysiące czternasty dwa tysiące dwudziesty rozwoju województwa lubelskiego w kontekście środków zewnętrznych to także konieczność współpracy przedsiębiorców z innymi przedsiębiorcami, ale także przedsiębiorców ze sferą nauki, otoczenia biznesu. Rzeczywiście na forum również była taka możliwość. Bardzo ważnym dobrem z udziału w takich wydarzeniach gospodarczych to, to także promocja. Promocja samych firm, ale także powiatu kraśnickiego i samorządu województwa lubelskiego.
Kolejnym krokiem poczynionym przez władze powiatu w kierunku poprawy sytuacji ekonomicznej było powołanie na sesji Rady Powiatu Komisji Rozwoju Gospodarczego. Ma ona zająć się promocją rozwoju gospodarczego regionu i współpracą z innymi samorządami oraz organizacjami w celu pozyskiwania inwestorów.
Ale będzie też pewnie podejmowała inicjatywy. Ja mam taką nadzieję, że to będzie taka aktywna komisja, która będzie pewne pomysły Radzie przedstawiać, żeby dać jakieś, jakieś impulsy do rozwoju przedsiębiorczości. W, to, w skład tej komisji wchodzą przedsiębiorcy, wchodzą ludzie związani z bankowością, wchodzą też urzędnicy, którzy zajmują się na co dzień gospodarką. Także ja myślę, że, że będzie to komisja, która naprawdę przyczyni się do takiego pokazania dobrej woli Rady Powiatu, samorządu powiatowego do rozwoju przedsiębiorczości w powiecie kraśnickim.
Komisja liczy ośmiu członków. W jej skład weszli wszyscy radni, których kandydatury zostały zgłoszone. Są to Piotr Janczarek, Wiesław Kołczewski, Piotr Nowaczek, Agnieszka Orzeł-Depta, Bożena Kozub, Karol Rej, Wiesław Marzec, Roman Bijak. Przewodniczącym został Piotr Janczarek.
Uważam, że pole do działania, obszary do działania tej komisji są bardzo ambitne, bo z jednej strony jest to wspieranie rozwoju właśnie projektów prorozwojowych generujących nowe miejsca pracy, z drugiej strony jest to zabieganie o przyciąganie kapitału zewnętrznego. To jest także wsparcie w rozwoju lokalnej przedsiębiorczości i wreszcie aktywizowanie lokalnego rynku pracy i współpracy z instytucjami naukowymi i badawczymi z terenu województwa lubelskiego.
Jak mówi starosta Andrzej Maj, kraśnickim przedsiębiorcom potrzeba dobrej współpracy z samorządem i dobrej, a dokładniej szybszej informacji. Jeżeli te warunki zostaną spełnione, już nic nie stoi na przeszkodzie, aby nasza gospodarka w końcu rozkwitła.
Kraśnickim przedsiębiorcom potrzeba współpracy z samorządem i to jest na pewno sprawa kluczowa. Trzeba Dobrej informacji, którą mam nadzieję, że będziemy mogli też jako samorządowcy przekazywać i pozyskiwać tą informację z wyższych szczebli, z Urzędu Marszałkowskiego i przekazywać naszym przedsiębiorcom. No i trzeba też takiej, takiego trochę optymizmu, tknięcia w naszych przedsiębiorców, żeby, żeby po prostu uwierzyli w to, że mogą się tutaj na ziemi kraśnickiej rozwijać i żeby też nie zamykali się ze swoimi produktami tylko na ziemi kraśnickiej, a mogli wychodzić na zewnątrz do większych miast.